Kom, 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 kom.
Mikstura Kulbackiego na karma.
Kom, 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 kom.
Rano już byli raz karmione, a teraz po południu jeszcze raz. Zdrowe gołębie mają apetyt. Doszły my do perfekcji z naturą, z gołębiami. A uwaga, e, podrabiałem nasze obrączki D V w Polsce i także nasze adresówki. Na Allegro i różnych stronach sprzedawają masowo tysiące sztuk obrączek. Wczoraj znowu dostałem telefony z Polski.
Jak chcą kupić nasze obrączki, mogą sobie tam zamówić. <laughs>
Jak chcecie nasze obrączki kupić, to tam na Allegro możecie je kupić.
Ja.
Oszusty je podrabiają.
I będziesz miał w gołębniku asy Kulbackiego.
Uwaga, oryginały Kulbackich, tylko u Kulbackich.
Przez to dla, i dlatego nie mamy żadnych pośredników. Jak ktoś powie, że jest naszym pośrednikiem, to możesz mu zaraz dać w mordę.
O, oszust. I uwaga na ogłoszenia w internecie. dziewięćdziesiąt i coś procent oszustwa.
Przecież ta gazeta to...
W gazetach i w tej w internecie.
Ta gazeta się nazywa Przekręt, nie?